Dobry wieczór, szanowni państwo, serdecznie wszystkich państwa witamy przed ekranami i zapraszamy na transmisję z dzisiejszego spotkania. Nisko kłaniają się państwu Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. To w naszym towarzystwie obejrzą państwo to spotkanie. To spotkanie to dla wszystkich kibiców niemała gratka, ponieważ te drużyny przyzwyczaiły nas do efektownych starć. Darmstadt zmierzy się z drużyną Fortuny Düsseldorf.
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy. Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
Ten zespół znamy z zamiłowania do gry wysokim pressingiem.
Tak, taktyka wymagająca doskonałego zgrania i przygotowania fizycznego, a do tego bardzo ryzykowna, bo jeśli drużynie przeciwnej uda się wyjść spod wysokiego pressingu, to mają potem autostradę na połowę rywala.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. A ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę, jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Rusza więc pierwsza połowa. Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu. Będzie kartka czy tylko upomnienie? Sędzia nie zdecydowała się sięgać po kartkę.
Ale wyraźnie zaznaczyła, że nie pozwoli w tym meczu na zbyt ostrą grę.
Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Fantastycznie to zastopował. Czy wykorzysta tę okazję? Dobrze teraz reaguje bramkarz.
Na 11 metr z rogu. Nic z tego. Oddalają teraz zagrożenie. Brawo, dobry odbiór blisko własnej bramki. Tanaka. Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. No i strata. Cały misterny plan bierze w łeb. Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. Zimmerman. Daniel Ginczek. No i po ataku, dobra interwencja. No teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Holland. Tak się powinno stopować ataki rywala. Tanaka. Ładnie teraz w ofensywie, mają kilka możliwości rozegrania. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. Strzał i nie ma bramki, ależ było blisko. Okazja teraz! Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym. Ginczek. Tanaka. On to potrafi się zastawić. Rywale nie mogą zabrać mu piłki. Świetnie teraz to zablokował. Nie daje się przesunąć. Porę zażegnał niebezpieczeństwo obrońca. Dobra interwencja. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Dobrze teraz reaguje bramkarz.
Zaczynamy drugą połowę. Jak na razie mamy remis, ale obie drużyny zamierzają to wygrać. Myślę, że w drugiej połowie jeszcze bardziej podkręcą tempo. Tak powinien wyglądać czysty odbiór. Tanaka. Ginczek. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Uwaga, będą prowadzić! Znakomicie wybronione. Brawo! Rzućmy okiem raz jeszcze. Dzięki technologii Goal Line możemy mieć potwierdzenie.
Tak jest, słuszna decyzja, nie ma mowy o bramce. Piłka musiałaby całym obwodem przekroczyć linię, co tutaj, jak widzimy, nie miało miejsca. Oczywiście nigdy nie zaszkodzi sprawdzić, oko bywa zawodne.
I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Wciąż prowadzi piłkę. Ładnie się ten atak rozwijał, ale rozpoczną teraz od bramki. Zimmermann. Sami prowokują przeciwników, by ruszyli do generalnego szturmu. O, i to był książkowy odbiór piłki. Daniel Ginczek. Rozsądnie budują akcję, próbują sforsować obronę. Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję. Rywale naciskają. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Dość niefrasobliwie przerwana ta akcja. Myślę, że sędzia jest tego samego zdania i zaraz zobaczymy żółtą kartkę. No i mamy żółtą kartkę.
Sędzia nie miała w tej sytuacji wyboru.
Obie ekipy doszły do wniosku, że przyszedł czas na zmianę. Czy wpłynie to na obraz gry?
Głęboko posyła teraz piłkę w szesnastkę. Wybija piłkę z dala od bramki. I mamy strzał! Tak, teraz pokazał, co potrafi. No i teraz będzie zmiana. Na boisku zamelduje się nowy zawodnik. Centra w pole karne. I już nic z tego rożnego nie będzie. Szansa! Będą prowadzić! Uwaga, wciąż może być gol. I mamy pierwszą bramkę! Nie byliśmy pewni, czy ten moment w ogóle nadejdzie, ale jest! Doczekaliśmy się!
Bezbramkowy remis utrzymywał się za długo, ale końcówka może być bardzo ciekawa. Rywale muszą odpowiedzieć. Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie, ale popatrzmy też, jaki to był sprytny i zaskakujący strzał. Zazwyczaj trudno wcisnąć piłkę przy bliższym słupku, a tym razem się udało.
Na trybunach atmosfera nerwowego wyczekiwania na koniec meczu. Przewaga jest niewielka, ale może gospodarzom wystarczyć. Jak sądzisz?
Skromne prowadzenie to na pewno nie jest szczyt marzeń, ale jeśli będą konsekwentni w swojej grze, to myślę, że zdołają dowieść ten wynik do końcowego gwizdka. Uważna gra w obronie powinna zapewnić im wygraną, choć nie można być tego pewnym, dopóki mecz jeszcze trwa, a przewaga jest zaledwie jednobramkowa.
Jest więc decyzja. Do regulaminowego czasu gry zostaną doliczone jeszcze przynajmniej 2 minuty. Spokojnie teraz wymieniają. No i koniec meczu. Zespół gości schodzi z boiska zawiedziony. Pewnie nie tego się dzisiaj spodziewali.
Przegrywają mimo dość wyrównanej walki. Zabrakło uwagi z tyłu i konsekwencje są niezbyt budujące. Trzeba tego unikać w kolejnych meczach.
Bardzo dobra forma, zasługuje na sporo pochwał po dzisiejszym meczu.
Przed meczem na pewno zwrócono na niego szczególną uwagę, ale nie udało się go upilnować i dał swojej drużynie prowadzenie. Myślę, że postawą w tym spotkaniu pokazał, że to od niego należy zaczynać ustalanie składu.
Dobrze teraz reaguje bramkarz. No i mamy żółtą kartkę.
Sędzia nie miała w tej sytuacji wyboru.
Uwaga, wciąż może być gol. I mamy pierwszą bramkę! Nie byliśmy pewni, czy ten moment w ogóle nadejdzie, ale...